Oddajemy kolejną ważną inwestycję w Grudziądzu, budowę, modernizację ulicy Kruszelnickiego wraz z mostkiem na Trynce. Łączny koszt tej inwestycji to około 5 milionów złotych. To bardzo ważna inwestycja realizowana w ramach projektu tak zwanej niskiej emisji. Planujemy, aby w tą ulicą przejeżdżała jedna z linii autobusowych. Myślę, że zostanie to uruchomione od 1 stycznia. W ramach tej modernizacji wykonano właśnie jedną zatokę autobusową, drugi przystanek, który jest w ciągu ulicy. Wykonano też kompleksową modernizację całej infrastruktury podziemnej. Cieszę się, że Kruszelnickiego zostało oddane. Jestem także bardzo zadowolony. Myślę, że mieszkańcy też z przebiegu prac i gratuluję tutaj wykonawcy. Wszystkie prace zostały wykonane w terminie. Gratuluję też ZDM-owi, który dopilnował, aby ta ulica została wykonana i w terminie, i myślę, że dobrze jakościowo to.
Wreszcie też cieszymy się, że udało się zakończyć tę pracę na tym odcinku, bo mieliśmy już sporo głosów, że była to duża uciążliwość. No, przeprawa przez każdy ciek wodny no, jest utrudnieniem, trzeba nadrabiać. No, największe zastrzeżenia dotyczyły dzieci poruszających się do szkół, no bo jednak ten pierwszy odcinek był skrócony, no ale też bardzo ważna rzecz, że dwukrotnie musieliśmy ten mostek zamykać, a on zwieńczył jakby ten nowy obiekt, możliwość przejazdu już w sposób bezpieczny i też jakby dużych pojazdów, czyli też służby przeciwpożarowe będą mogły sobie bezpiecznie dojechać, że wiemy, że to jest kolejna droga, która na rozwijające się osiedle na Kapuście po prostu będzie takie bezpieczeństwo dla tych mieszkańców zapewnione.
To widać nawet po ruchu, jaki tutaj jest. Stoimy kilka minut zaledwie, a ten ruch jest bardzo wzmożony.
Udało się rzeczywiście nam to sprawnie zrealizować. Mamy nadzieję, że ta ulica będzie usłużyła tutaj mieszkańcom wszystkim i czekamy jakby na kolejne inwestycje tutaj z ramienia miasta Grudziądz, które też byśmy chcieli wspólnie realizować. Także.
Wiemy przebieg tej trasy 18 od 1 stycznia.
No dobrze wiemy, że samo osiedle już tu Kapusta jakby zamyka już rozwój, bo miejsca nie ma, ale na przedłużeniu ulicy Kruszelnickiego rozwija się osiedle tak zwane Mieszka, tak? Na ulicy Mieszka Pierwszego powstaje wiele obiektów wielorodzinnych i to też na pewno będzie alternatywa, żeby nie poruszać się ulicą Legionów, ale przejechać właśnie ulicą Kruszelnickiego i dalej ulicą Piłsudskiego.
No i jakby odciąży też ulicę Karabinierów i te ulice poprzeczne, jak Armii Krajowej czy BEMA, więc to na pewno, jeżeli chodzi o tę rozwijającą się część mieszkalną, na pewno ułatwi dojazd.
W planach mamy też budowę czy przebudowę ulicy Mieszka w kierunku Nowej Wsi. Więc to też rzeczywiście, jeżeli ta inwestycja by powstała, aczkolwiek ona jest no, w planach w tej chwili, więc to by był też skrót jakby i połączenie z gminą, ulicą Mieszka, tak? Czyli rzeczywiście wtedy się łączy taka alternatywa wręcz dla ulicy Poniatowskiego, tak duży skrót jadąc z kierunku Nowej Wsi. Nie było opcji wybudowania zatoki po przeciwnej stronie z uwagi na strukturę własnościową no, działek, które się tam znajdują. Nie jest to wykluczone, to można, jeżeli będą takie oczekiwania mieszkańców, to uzupełnimy tutaj o wiatę. Myślę, że to jest kwestia przygotowania rzeczywiście terenu. No jest to teren taki akurat zadrzewiony, jak Państwo widzicie, więc trzeba by tam część zieleni usunąć, ale jeżeli będzie takie oczekiwanie i taka potrzeba, to uzupełnimy to o wiatę.
Z inżynierami do spraw mostowych, specjalistów od konstrukcji stalowych robiliśmy wstępne oględziny tego obiektu i no, on jest bardzo skorodowany. Korozja w niektórych miejscach przewyższa grubość już konstrukcji stalowej, więc najprawdopodobniej, ale będziemy chcieli też to ustalić z wojewódzkim konserwatorem zabytków, żeby przyjechał też na oględziny i będziemy podejmowali decyzję, ale w dużej mierze można powiedzieć, że ten obiekt nie będzie się nadawał do ponownego budowania ze względu na stan techniczny.